Rewelacyjnie spisująca się wiosną Pogoń Szczecin przy wypełnionych do ostatniego miejsca trybunach w dwudziestej czwartej kolejce P K O B P Ekstraklasy podejmuje Zagłębie Lubin. Na ławkę trenerską Miedziowych wrócił już Waldemar Fornalik, ale początek tego meczu zdecydowanie należy do gospodarzy, którzy w przypadku zwycięstwa awansują na trzecie miejsce w tabeli. Kamil Grosicki strzelał na bramkę, ale dobrze interweniuje Sokratis Diudis. Rzut rożny dla portowców, Benedykt Cech i jakże fantastyczna interwencja Dawida Kurminowskiego, który wybija piłkę sprzed własnej bramki, właściwie z linii bramkowej. Tutaj będzie to doskonale widać, jak zawodnik Zagłębia zachował zimną krew i uratował swoją drużynę. Miedziowi dopiero po dwudziestu minutach zapuścili się pod pole karne Pogoni, ale oto strzał Tomasza Pieńki i zagranie ręką Benedykta Cecha. Sędzia Krzysztof Jakubik dyktuje rzut karny, a z jedenastu metrów nie myli się Kacper Chodyna. Piąty gol Chodyny w tym sezonie. I niespodziewanie to Zagłębie w Szczecinie obejmuje prowadzenie. Ale obraz gry się nie zmienia, wciąż portowcy atakują i nacierają na bramkę Miedziowych. Starcie Kacpra Chodyny i João Gamboy. No i po analizie V A R mamy kolejny rzut karny. Krzysztof Jakubik wskazuje na jedenasty metr. Chodyna, jego zdaniem w tej sytuacji Gamboę faulował. A skoro rzut karny dla Pogoni, to Kamil Grosicki, ależ fatalnie wykonany rzut karny i świetna interwencja Sokratisa Diudisa, który idealnie wyczuł intencję strzelca i złapał piłkę. To się rzadko zdarza, załamany Grosik, bo naprawdę rzadko też zdarza się, aby aż tak źle wykonał jedenastkę. Jeszcze uderzenie Serhija Bułecy, ale tuż nad poprzeczką i już druga połowa. João Gamboa minimalnie obok słupka. Piękne to było uderzenie Portugalczyka, ale tym razem Diudis może mówić o szczęściu, bo nie wiem, czy sięgnąłby tę piłkę, gdyby e, zmieściła się w bramce. Zagłębie też próbowało atakować. Strzał Tomasza Pieńki bez problemów łapie Valentin Cojocaru. I Kacper Chodyna. Chodyna Cojocaru z problemami. Kurzawa wyjaśnia sytuację. Miedziowi wcale nie zamierzali się tylko bronić, a z każdą kolejną minutą w drugiej połowie to oni przejmowali inicjatywę nad tym spotkaniem i tworzyli sobie kolejne sytuacje podbramkowe. Marko Poletanović decyduje się na strzał gdzieś z okolic linii pola karnego, ale dobrze interweniuje Valentin Cojocaru, wybijając piłkę na rzut rożny.
I to kolejna akcja gości, tym razem Kacper Chodyna i po raz kolejny Cojocaru jest na posterunku. Niepocieszony prezes Pogoni Jarosław Mroczek, a w osiemdziesiątej szóstej minucie i on, i kibice w Szczecinie już ostatecznie stracili nadzieję. Fatalny błąd Walentina Cojocaru, który próbując piąstkować piłkę, trafił nią wprost w Dawida Kurminowskiego. I ten zdobywa chyba najłatwiejszą bramkę w swojej karierze. Zagłębie Lubin prowadzi z Pogonią już dwa do zera. Jeszcze próba strzału z dystansu Wahana Biczachczjana, ale piłka po rykoszecie w rękach Sokratisa Diudisa. No i Mateusz Wdowiak w ostatnich sekundach jeszcze ma szansę na strzelenie gola, ale za długo zwlekał z oddaniem strzału i skończyło się na niczym. Ostatecznie niespodziewanie Zagłębie Lubin wygrywa w Szczecinie z Pogonią dwa do zera. Dzięki temu awansuje na dziewiąte miejsce, ale szczęśliwy jest Waldemar Fornalik, były selekcjoner reprezentacji Polski, triumfuje, no a Pogoń marnuje szansę na to, aby wskoczyć do najlepszej trójki P K O B P Ekstraklasy. Niespodziewanie w Szczecinie Pogoń przegrywa z Zagłębiem Lubin zero dwa. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.